Barca odwraca losy z Celtą, ale pod ostrzałem oskarżenia o rasizm wobec Moriby. F C Barcelona dokonała kolejnej remontady, wygrywając cztery i trzy dziesiąte z Celtą Vigo po dramatycznym odwróceniu wyniku z jednego i trzech dziesiątych, ale radość przyćmiły poważne oskarżenia o rasizm. Trener Celti, Claudio Giraldez, ujawnił, że Ilaix Moriba, były wychowanek Barki, był obrażany rasistowsko przez kibiców gospodarzy podczas zmiany. Śledztwo La Ligi i R F F wydaje się nieuniknione. Wojciech Szczęsny popełnił błąd, a Robert Lewandowski zszedł z urazem. Czy Blaugrana przetrwa burzę przed finałem Pucharu Króla? Oto kulisy meczu i skandalu. F C Barcelona odniosła spektakularne zwycięstwo cztery i trzy dziesiątych z Celtą Vigo w trzydziestej drugiej kolejce La Ligi dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku na Montjuic, odrabiając dwubramkową stratę i utrzymując liderowanie siedemdziesiąt trzy punkty, siedem przewagi nad Realem Madryt przed ich meczem z Athletic. Mecz, podobnie jak remis dwa i dwie dziesiąte z Celtą w listopadzie dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, obfitował w zwroty akcji. Ferran Torres otworzył wynik w dwunastej minucie, ale hat-trick Borji Iglesiasa piętnaście. pięćdziesiątej drugiej, sześćdziesiątej drugiej dał Celcie prowadzenie trzy i jednej dziesiątej. Dani Olmo sześćdziesiąt cztery i Rafinha sześćdziesiąt osiem doprowadzili do remisu, a w dziewięćdziesiątym ósmym minucie sędzia, po analizie A R, podyktował karny za faul na Olmo, który Rafinha zamienił na gola. Radość z triumfu przygasły oskarżenia trenera Celti, Claudio Giraldeza, który w rozmowie z mediami, cytowany między innymi przez E S P N, ujawnił skandal. Chciałbym zgłosić rasistowskie obelgi wobec Ilaixa Moriby podczas jego zmiany. Sam je słyszałem. To przykre, że takie rzeczy dzieją się w piłce. La Liga i R F F prawdopodobnie wszczną śledztwo. Barcie grozi grzywna i częściowe zamknięcie stadionu, jeśli zarzuty się potwierdzą. Ilaix Moriba, dwudziestodwuletni wychowanek La Masii, który zadebiutował w pierwszym zespole Barki w sezonie dwa tysiące dwudziestym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym rok pod wodzą Ronalda Koemana, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku odszedł do R B Lipsk za szesnaście milionów euro, ulegając naciskom agenta. Transfer okazał się nietrafiony po nieudanym okresie w Niemczech, grał na wypożyczeniach w Walencji, Getafe, a teraz w Celcie Vigo, gdzie jest podstawowym graczem Giraldeza. Rasistowskie obelgi, o których mówił trener, rzucają cień na mecz. Mundo Deportivo i Sport podkreślają, że klub musi zareagować, zwłaszcza po kampaniach przeciw rasizmowi. Wojciech Szczęsny, z dwunastoma czystymi kontami, zawinił przy golu na jeden i jedną dziesiątą, nie przecinając dośrodkowania. Sport sześć dziesięć, błąd, trzy obrony. Gol kropka com cztery dziesięć, okropne wyjście.
Po karnym z B V B jeden trzy i błędzie z Celtą jego forma budzi obawy, a uraz palca, kanal, sport i presja Ter Stegena, powrót w maju, nie pomagają. Deco dla Daźń. Wojtek zostaje na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Flick stawia na Polaka, ale błędy, jak spóźniony kontakt z Oscarem Minguezą w dziewięćdziesiątej minucie, wywołały debatę o karnym. Ekspert Luis Martinez Mantie dla A B C uznał, że to kara resztkowa, niezasługująca na jedenastkę. Robert Lewandowski, z czterdziestu golami w sezonie, dwadzieścia pięć w La Lidze, jedenaście w L M, zszedł w siedemdziesiątym ósmym minucie z urazem mięśnia półścięgnistego. Komunikat Barki dwudziestego kwietnia, szacuje dwa i trzy dziesiąte tygodnie pauzy. Wykluczając go z finału Pucharu Króla, pierwszego półfinału L M z Interem trzydziestego kwietnia, Zalewski, Zieliński oraz meczów z Mallorcą i Valladolid. Sport daje szansę na rewanż z Interem szóstego maja. W Celcie nie strzelił setnego gola dla Barki dziewięćdziesiąt dziewięć, Sport sześć dziesięć, bliski gola, brak precyzji. Ferran Torres i Almou mają wypełnić lukę. Kontuzje Bolt trzy tygodnie i Quesadou sezon zagrożony, komplikują plany. Barca walczy o tryplet, ale skandal rasistowski i problemy kadrowe rzucają cień. Mundo Deportivo reflektuje, remontada to siła, ale oskarżenia i uraz Lewego to cios. Kibice na portalu X, Wojtek, odbuduj się. Lewy, zdrowie. I Barca musi wyjaśnić rasizm. Finał z Realem i Inter zweryfikują. Interia Sport zrelacjonuje, a Barca śni o trofeach.